Dzień dobry, 2 grudnia. Witam Cię w Calm Girl Winter, czyli najspokojniejszym adwentowym kalendarzu. I jeśli właśnie tutaj trafiłaś lub trafiłeś, to jest Live Better Podcast i specjalny kalendarz adwentowy, w którym przez 24 dni budujemy spokój, silny, odporny układ nerwowy i przestrzeń. Więc jeśli czujesz, że tego potrzebujesz, zapraszam Cię do zasubskrybowania, żeby nie ominąć żadnego dnia tego wyjątkowo spokojnego grudnia. Dzisiejsze zadanie to powolny start w dzień. I jeśli słuchasz tego o poranku, <laughs> to może to być właśnie o poranku. Jeśli słuchasz tego trochę później, możesz wykonać to trochę później. Natomiast chciałabym, żebyś dzisiaj jedną czynność zrobiła lub zrobił wolniej niż zwykle. To może być coś totalnie banalnego. To może być mycie zębów, prysznic, ubieranie się, zrobienie zakupów, cokolwiek. Ale chciałabym, żeby to była szczególnie taka czynność, przy której się spieszysz. Dlatego, że czasem spieszymy się w zasadzie nie do końca wiadomo dlaczego. I kiedy się spieszymy, to wysyłamy sygnał do naszego układu nerwowego, że trzeba się spiąć, że trzeba się zestresować, że trzeba być w tym stanie pobudzenia. I zastanów się, czy tak w sumie to ma sens. <laughs> Czy potrzebujesz rzeczywiście się spieszyć? Czy potrzebujesz szybko myć zęby? Czy potrzebujesz szybko myć twarz? Czy potrzebujesz szybko się ubrać? Czy potrzebujesz szybko robić śniadanie? Czy możesz trochę zwolnić ruchy? Czy możesz wszystko robić trochę bardziej spokojnie i miękko? I jeśli myślisz sobie teraz, Boże stara, co ty gadasz? W ogóle jest rano i ja się spieszę. Oczywiście, że muszę robić to szybko. Czy serio oszczędzasz aż tyle czasu, kiedy myjesz zęby bardzo szybko versus jak umyjesz je o 30% wolniej? Serio. Czy twój pośpiech ma sens? Chcę, żebyś się zastanowiła, zastanowił, czy twój pośpiech ma sens. I jeśli nadal nie rozumiesz do końca, do czego dążę, opowiem ci krótką anegdotę z lotniska. Jestem na lotnisku zawsze bardzo zestresowana, oczywiście, wiadomo. Jest przede mną podróż. Nigdy nie wiem do końca, jak na tym lotnisku będzie, czy ktoś mnie nie zatrzyma na jakichś bramkach, nie będzie miał jakiegoś problemu i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, co ja zawsze robiłam, to byłam jak z tego takiego mema, że kiedy na lotnisku, na kontroli bagażowej jestem absolutnie najszybsza, najbardziej zorganizowana w całej kolejce i robię wszystko tak szybko, że tylko czekam, aż cała kolejka i strażnicy zaczną mi bić brawo. To byłam ja, okej? To ja byłam tą osobą z tego mema. Ja musiałam pokazać całej kolejce, jaka jestem szybka, więc ja robiłam wszystko szybko. Szybko, szybko, szybko.
Szybko zdjąć pasek, szybko ładować laptopa, szybko to wszystko zrobić. I czułam, jak jestem taka cała spięta w tej kolejce. Mimo tego, że w sumie miałam czas do odlotu, ja się nie musiałam spieszyć, nie było za mną jakiejś ogromnej kolejki, to nie było tak, że był jakiś obiektywny powód, żebym się strasznie spieszyła. Ja po prostu miałam takie poczucie, że jestem na lotnisku, więc muszę robić szybko. I zrobiłam raz taki eksperyment. Poszłam na lotnisko i zaczęłam robić rzeczy spokojnie. I mówię spokojnie, nie jak ślimak, tylko bez takiej nerwowości, bez tego, że muszę jak najszybciej wydobyć tą kosmetyczkę z walizki i w ogóle muszę jednocześnie ściągać pasek, wyciągać telefon i nie wiem, zdejmować buty. Tylko robiłam wszystko spokojnie. I to była pierwsza kontrola, przy której moje serce nie waliło jak głupie i po prostu byłam zrelaksowana. I czułam się spokojna, dlatego że spowolnienie ruchów jest bardzo łatwym sposobem na regulację układu nerwowego. No bo tak jak mówiłam, kiedy przyspieszamy ruchy, dajemy sygnał naszemu układowi nerwowemu, że trzeba się spiąć. Kiedy spowolniamy nasze ruchy, dajemy sygnał, że jesteśmy bezpieczni i możemy sobie pozwolić na rozluźnienie. W związku z tym wybierz, jak ty chcesz robić czynności i czy chcesz robić te czynności szybko, których nie potrzebujesz robić, szybko i w spięciu, czy może możesz zwolnić i zobaczyć, jak to na ciebie działa. Więc serio, zrób eksperyment. Weź jedną czynność, przy której zawsze się spieszysz, nawet jeśli tego nie potrzebujesz, zrób ją wolniej i zobacz, jak się czujesz. Możesz mi dać znać w komentarzu, jak się czujesz. Możesz mi też dać znać, jaki był wczorajszy dzień. I oczywiście czekam na Instagramie na Wasze relacje, bo pamiętajcie, że w grudniu rozdaję prezenty również za Waszą aktywność pod kalendarzem adwentowym, za Wasze relacje z tego, jak Wam idzie i jakie macie przemyślenia. Więc jeśli chcecie się jeszcze bardziej zaangażować, zapraszam na mojego Instagrama. A tymczasem życzę Wam dobrego, spokojnego dnia i słyszymy się już jutro.